Radio Plus. Sedno sprawy.
A gościem programu Sedno Sprawy jest dzisiaj minister Paweł Mucha, wiceszef Kancelarii Prezydenta. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, czy prezydent ma plan B, plan na wypadek wyborczej porażki? Czy rozmawiał pan o tym ze swoim szefem?
Panie redaktorze, ja jestem przekonany, że te wybory zakończą się zwycięstwem pana prezydenta Andrzeja Dudy. To jest najlepsza kandydatura dla Polski.
Panie ministrze, rozumiem, że duża wiara jest w obozie pana prezydenta, ale rozsądny człowiek powinien być przygotowany na różne warianty i powinien zakładać oczywiście, że, że, że będzie powodzenie i że wszystko się uda tak, jak tego by chciał, ale powinien też brać pod uwagę, że nie wszystko pójdzie po jego myśli.
Wiemy, że to jest Panie redaktorze, ja tutaj mam na myśli też dobro Rzeczypospolitej. Jestem przekonany, że ten dorobek pięciu lat prezydentury pana prezydenta Andrzeja Dudy, z drugiej strony zaprezentowany program na kolejną kadencję, Ambitna Polska, obrona z jednej strony tego dorobku Polski Plus, czyli wszystkich tych elementów pozytywnych zmian, które zaszły w ciągu ostatnich pięciu lat w Polsce, a z drugiej strony wskazanie, że ta prezydentura jest prezydenturą, która na przyszłość także przewiduje ogromne inwestycje, milion nowych miejsc pracy, skupia się na problemach rodziny, bezpieczeństwa, pracy, inwestycji, o których mówimy, czy także godności. To są te, te wymiary, które będą Polaków przekonywały do tego, żeby głosować na pana prezydenta Andrzeja Dudę. Oczywiście z pokorą podchodzę do rozmaitych sondaży, spekulacji. Będziemy mieli tę wiedzę już po, po głosowaniu, ale jestem przekonany, że ostatecznym, finalnym zwycięzcą tych wyborów będzie pan prezydent Andrzej Duda.
Panie ministrze, wczoraj wieczorem główny konkurent prezydenta, prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski pokazał swój program, zamieścił go na swojej stronie internetowej. Zapoznał się pan z tym dokumentem?
Przeglądałem ten dokument i też już jest masa krytycznych wypowiedzi i sygnałów dotyczących tego, że to jest zlepek luźnych kartek i ten zlepek różnych kartek i różnych pomysłów no też zawiera bardzo wiele błędów. To już mamy mnóstwo wypowiedzi osób fachowych w określonych sferach, chociażby wpis pana premiera Glińskiego dotyczący kwestii związanych z sytuacją opodatkowania twórców, ale wiele jest takich elementów merytorycznych, szczegółowych, które pokazują, że to po części są niespełnione obietnice warszawskie jako prezydenta miasta stołecznego Warszawy zgłaszane przez kandydata Rafała Trzaskowskiego. Po części są rzeczy, które no zupełnie nietrafnie próbują jakoś kopiować, tak, pewne rozwiązania albo nawet już rozwiązania, które zostały wprowadzone. Więc to nie jest poważne traktowanie wyborców, jeżeli na dwadzieścia cztery godziny przed wyborami przedstawia się tego rodzaju dokument z błędami.
No nie, trochę więcej, trochę więcej. Przed ciszą wyborczą może dwadzieścia cztery godziny, czy tam trzydzieści godzin, ale przed wyborami trochę więcej.
Słusznie, no tak jak pan redaktor mówi, no trzydzieści godzin przed wyborami, jeżeli się przedstawia umownie, oczywiście mówimy, do szczegółowo tej godziny nie, nie śledziłem, no ale tak czy śmak, to tego rodzaju sytuacja czy podejście do, do wyborów, że mówi się dopiero w ostatnich godzinach kampanii o tym, jakie są plany na prezydenturę, to znaczy, że taka dezynwoltura właściwa dla Rafała Trzaskowskiego, który nie pamięta, czy był posłem, nie pamięta, czy głosował przeciwko obniżeniu wieku emerytalnego, no to, to jest brak przywiązania do polskich spraw, brak też takiej fundamentalnej wrażliwości, jeżeli chodzi o pewne sprawy, bo powiedzmy sobie zupełnie szczerze, nie było sprawy tak bardzo społecznie oddziaływującej, jak właśnie kwestia podwyższenia wieku emerytalnego, a potem, kiedy pan prezydent Andrzej Duda zgodnie z deklaracją z kampanii wyborczej, kiedy złożył projekt ustawy o obniżeniu wieku emerytalnego, to to była najgłośniejsza sprawa procedowana wtedy w Sejmie. osiemdziesiąt procent Polaków chciało tego obniżenia wieku emerytalnego, a Rafał Trzaskowski w tej sprawie nie pamiętał, jak głosował, więc panie redaktorze, no albo ma empatię,
Jasne, panie ministrze. No to już sprawa sprzed paru dni, już szeroko komentowana. Panie ministrze, do, do, do programu prezydenta Andrzeja Dudy teraz trochę wróćmy. Programu jak programu, bo mam wrażenie, że to jest takich parę bardziej luźno rzuconych tez niż szczegółowy program. No, chociażby wiek emerytalny, ta propozycja, ta obietnica sprzed pięciu lat, tam było takich wiele zrealizowane czy nie, ale, ale było tego sporo, a tutaj nie ma takich punktów konkretnych zaczepienia czegoś, z czego za pięć lat będziemy mogli prezydenta Andrzeja Dudę obliczyć.
nie
No bo co tak naprawdę obiecuje prezydent, jeżeli konkretnie, panie ministrze?
Panie, panie redaktorze, z jednej, z jednej strony mamy to, że zostanie zachowany ten dorobek, o którym pan mówi, obniżenie wieku emerytalnego, program.
No tak, dobrze, no to dorobek, ale, ale co nowego obiecuje prezydent?
Wszystkie te elementy związane z dorobkiem.
Tak konkretnie, panie ministrze.
Konkretnie ustawa, która już weszła w życie, dodatek solidarnościowy, tysiące korzystają, ale to jest realizowany w kampanii, który jest wsparciem tak bezpośrednim dzisiaj dla osób najgorzej sytuowanych, te, które ucierpiały koronawirusem.
No ale to weszła w życie, to jest ta kadencja jeszcze. Pytam, co na kolejną kadencję, co na kolejną kadencję? Okej, ale na kolejną kadencję jakieś konkrety, panie ministrze.
Fundusz Medyczny to jest ustawa, która zakłada projekt cztery miliardy, cztery miliardy złotych, choroby rzadkie, leczenie onkologiczne, także dodatkowe elementy związane z leczeniem za granicą, terapia bon, bon turystyczny, to są rozwiązania prawne, które...
Też już projekt jest złożony, też już w tej kadencji Sejmu, tak? A pytam o kolejną. Jasne, panie ministrze, ale to jest pierwsza kadencja, to jest pierwsza kadencja. Ciągle pierwsza kadencja, panie ministrze. Pytam o drugą.
Nie, panie redaktorze, to są rozwiązania, które będą wchodzić w życie, jeżeli chodzi o fundusz medyczny czy bon turystyczny, no w najbliższym oczywiście czasie, ale pomyślane na lata, no bon turystyczny jest
No dobrze, ale to ja pytam o drugą kadencję. Co prezydent obiecuje na drugą kadencję? Jakie konkretnie projekty ważne złoży, sprawy chce załatwić?
ambitna, ambitna Polska i prezydent mówi o takich inwestycjach, które będą się także przekładały na poziom życia nas wszystkich, dlatego że chociażby Fundusz Inwestycji Samorządowych, czy inaczej zwany lokalnych, to są miliardy złotych na wkład własny dla samorządów i to są środki, które będą służyły temu, żeby rozwijały się bezpośrednio te inwestycje, które są najbliższe ludziom w gminach, powiatach, województwach. A oczywiście z poziomu centralnego to jest ogromny plan tworzenia miliona miejsc pracy, przy okazji tych inwestycji także centralnych, jeżeli chodzi o tego rodzaju projekty jak Centralny Port Komunikacyjny czy inwestycja w przekop Mierzei Wiślanej.
Ale co pan prezydent, panie ministrze, jaka jest rola prezydenta w budowie Centralnego Portu Komunikacyjnego?
Ale to są
Jest przecież specustawa w tej sprawie, jest spółka celowa i tak dalej.
Panie redaktorze, prezydent
Co, co ma do tego pan prezydent?
ma, pan prezydent z jednej strony ma prawo inicjatywy ustawodawczej, z drugiej strony ma prawo, ma prawo, ma prawo weta.
Ale już działa ustawa dotycząca C P K.
Wreszcie te wszystkie zmiany pozytywne, które w Polsce zaszły, były możliwe dzięki współpracy rządu Zjednoczonej Prawicy, większości parlamentarnej i prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Jeżeli mamy takie współdziałanie, a nie kłótnie, tak jak to obserwujemy, jak to uprawia opozycja w Senacie, to wtedy takie zmiany są możliwe. No, prezydent ma ogromną także moc polityczną, bo ten mandat prezydenta pochodzącego właśnie z wyborów powszechnych, tak? Przecież Polacy wybierają w wyborach powszechnych prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, przekłada się na autorytet, który nie tylko przez narzędzia prawne, wprost jak inicjatywa ustawodawcza, weto ustawodawcze, ale także no, siłę polityczną przekłada się na dobre rozwiązania dla Polski. I jeżeli ma działanie, to możemy polskie sprawy prowadzić.
To panie ministrze, teraz... Mhm.
To, to, to jest jakby jasne. Jeżeli nie mielibyśmy...
To teraz o, o ten autorytet, siłę polityczną pana prezydenta zapytam w kontekście y, rocznicy setnej Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, bo piętnastego sierpnia y, takie uroczystości nas czekają. Panie ministrze, miało być muzeum w Osowie, miał być pomnik w centrum Warszawy, o łuku triumfalnym nad Wisłą się mówiło. Co tak naprawdę z tego wszystkiego zostało? A tylko zacytuję jeszcze słowa z programu pana prezydenta. Polska potrzebuje prezydenta, który będzie kontynuował przywracanie narodowej dumy. Świetna okazja, piętnastego sierpnia. Z czego będziemy dumni?
Panie redaktorze, już dwadzieścia, dwadzieścia trzy bodaj tablice trafiły, jeżeli chodzi o miejsca pamięci Bitwy Warszawskiej. Projekt pana prezydenta, który dotyczy stu miejsc w Polsce, które są związane z Bitwą Warszawską, budującym tożsamość.
Panie ministrze, tablice, tablice.
To są rozwiązania, które już mają...
Jedna z najważniejszych bitew w dziejach świata na setną rocznicę w Polsce, tablice?
Panie redaktorze, proszę dać możliwość odpowiedzi, bo to jest elementów ileś.
Mhm, jasne.
Oczywiście będą trzydniowe, oczywiście będzie defilada wojskowa, oczywiście będziemy mieli do, do czynienia z ogromną inscenizacją Bitwy Warszawskiej, oczywiście będziemy zapraszali przywódców także z Europy i ze, ze świata i cały jakby zakres, jeżeli chodzi o ten plan, był przedstawiany i to także powstaje we współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej, Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego, ale pytał pan o elementy tożsamościowe. Proszę, proszę nie lekceważyć tego, że mówimy o stu samorządach, instytucjach, które dzisiaj już są w, w tym projekcie zaangażowane, gdzie prezydent Rzeczypospolitej podkreśla, że Bitwa Warszawska no to jest kluczowa bitwa w dziejach oczywiście Polski i Europy, ale także w sensie tożsamościowym wskazujemy, że to nie tylko element samej bitwy w Warszawie, ale utrzymania niepodległości państwa polskiego i to zaangażowanie wtedy całego społeczeństwa, całego narodu, milionowej armii, która powstała na wezwanie także przywódców Niepodległej, jest dzisiaj honorowane w przestrzeni publicznej i mówię tu o inicjatywie prezydenckiej, która od czerwca już też jest rozwijana.
To jeszcze krótko, panie ministrze, na koniec o bon turystyczny chciałem zapytać, kiedy ten bon turystyczny będzie obowiązywał, kiedy pieniądze trafią do firm turystycznych?
Polityka.
Czy pan jest w kontakcie z władzami Senatu chociażby? Jak prace będą wyglądały w Senacie?
Rozmawiałem z marszałkiem Senatu Tomaszem Grodzkim w tej sprawie, apelując o jak najszybsze prace. Ustawa jest przyjęta w Sejmie. Mam zaproszenie na posiedzenie komisji senackich w przyszłym tygodniu we wtorek. Chciałbym, żeby ta ustawa została przyjęta w Senacie jak najszybciej, tak żeby jeszcze, tak żeby, tak, w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że tak się stanie, tak żeby jeszcze w lipcu te środki mogły być uruchomione i żeby ten bon w wysokości pięciuset złotych i dodatkowych pięciuset złotych dla dzieci niepełnosprawnych mógł być realizowany także już w te, w te wakacje.
W przyszłym tygodniu? Bardzo dziękuję za rozmowę. Paweł Mucha, wiceszef Kancelarii Prezydenta. Dobrego dnia, panie ministrze, życzę.
Dobrego dnia i zachęcam Państwa do udziału w wyborach w najbliższą niedzielę. To niezwykle ważny wybór dla Rzeczypospolitej i nasze fundamentalne prawo, prawo wybierania prezydenta.
Ja również do pójścia na wybory państwa zachęcam, a tymczasem dobrego dnia. Do usłyszenia w poniedziałek.
Radio Plus. Sedno sprawy.
A za chwilę Kamila Biedrzycka, jej super raport. Serdecznie na ten program państwa zapraszam.